Witam serdecznie na kolejnej lekcji z cyklu Zwroty z języka codziennego, które zyskują na popularności i które niestety nie są specjalnie uczone w szkołach. Dzisiaj zwrot you bet. Zwrot, który używamy w jednym kontekście w brytyjskim oraz w dwóch kontekstach, różnych kontekstach w odmianie amerykańskiej. Ok, przenosimy się przed ekran. I znów korzystamy z serwisu Ngram Viewer, który nam pokazuje, jak bardzo dana fraza, zwrot jest popularny na przestrzeni lat. No i wpisałem właśnie you bet i jak widać, znowu po roku 2000 popularność bardzo wzrasta. Już było kilka lekcji z różnymi zwrotami z języka codziennego, które właśnie wzrastały w popularności po roku 2000. Niestety nie umiem odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ten zwrot był równie popularny. Tutaj mamy początek XX wieku i końcówkę XIX. Tu nie wiem, dlaczego tak jest, no ale ewidentnie w dzisiejszym języku angielskim zwrot bardzo popularny. Powiedziałem w tym krótkim wstępie, że w brytyjskim stosujemy ten zwrot w jednym kontekście, a w amerykańskim w dwóch. I niestety znowu Longman wypada gorzej jak Cambridge. To już jest, słuchajcie, trzecia sytuacja, kiedy Cambridge był bardziej dokładny. Więc Longman daje nam tylko jeden kontekst, ten stricte jakby brytyjski, chociaż po amerykańsku też. Z tym, że właśnie nie mamy tutaj żadnego przykładu wyjaśnienia na ten drugi kontekst, co Wam zaraz pokażę w Cambridge. Czyli uwaga, mamy zwrot you bet, najczęściej z wykrzyknikiem. Słuchajcie, no samo słowo bet to jest zakładać się. Na przykład I bet you won't kiss her. Założę się, że jej nie pocałujesz. I taka jest geneza tego zwrotu. You bet, tak jakby załóż się. Skoro mówię do kogoś załóż się, to znaczy jestem pewny, że ja mam rację, tak? Po prostu to znaczy, że ja mam rację, że tak było, że tak będzie i tak dalej. Czyli przykładowo going to the party on Saturday i ktoś inny odpowiada you bet. Czyli wybierasz się na imprezę w sobotę, you bet, czyli dosłownie jakby załóż się, czyli załóż się, że tak będzie, a przegrasz, a ja wygram. No ale my to tłumaczymy, no musimy znaleźć jakiś zwrot nasz z języka codziennego, bo to jest oczywiście spoken, Czyli typowo język codzienny. Zobaczcie na wytłumaczoną tutaj, na definicję tego zwrotu. Used to emphasize, używane, aby podkreślić that you agree with someone or are keen to do what they suggest. Czyli używane, żeby podkreślić, że się zgadzasz z kimś tam, albo you are keen, masz ochotę, chcesz coś zrobić, co oni suggest, sugerują. No i słuchajcie, tak sobie myślę, że my powiemy coś typu no jasne, albo no żebyś wiedział, tak? Ja jestem pewny, że tak będzie. No i teraz słownik Cambridge. No i tu jest podobna definicja: used to emphasize a statement or to mean certainly. Czyli używane, żeby podkreślić jakieś tam, powiedzmy, oświadczenie kogoś, albo żeby to oznaczało certainly, oczywiście. Are you coming to the party? Przychodzisz na imprezę? You bet. Oczywiście. No jasne. A żebyś wiedział. No i zobaczcie, Cambridge właśnie daje też drugie znaczenie, drugi kontekst US, czyli w amerykańskiej. Used when someone thanks you. Czyli używane, kiedy ktoś ci dziękuje, to jest nic innego jak odpowiedź na dzięki, czyli nie ma za co. Thanks for your help. You bet. Anytime. Czyli dzięki za pomoc, nie ma za co, anytime, czyli kiedykolwiek możesz prosić o pomoc. Chyba robiliśmy lekcję o tym, jak odpowiadać na dziękuję na różne sposoby. Jeżeli znajdę, to podlinkuję. No i szkoda właśnie, że Longman nie wspomina o tym użyciu amerykańskim, również bardzo popularnym. Sprawdziłem też słownik Oxfordu i niestety, tak jak Longman, daje tylko jedną wersję. Informal, czyli zwrot nieformalny, used instead of yes, czyli używane zamiast tak. Po prostu się zgadzam, tak, oczywiście. Are you nervous? You bet. Czy jesteś zdenerwowany? No i tu właśnie wydaje mi się, przynajmniej ja bym od razu powiedział, a żebyś wiedział. Ewentualnie, no jasne, oczywiście, że jestem. Czyli popatrzmy teraz na inne przykłady. Osoba A mówi, pyta, did you dance with Ashley last night? Czy tańczyłeś z Ashley wczoraj wieczorem? You bet. Czyli oczywiście, że tak. Czyli to się równa yes, I certainly did. No i można by to oczywiście podmienić na inne zwroty typu of course, oczywiście, certainly, oczywiście. No a po polsku zwrot musi być też nieformalny, czyli coś typu no jasne, no a jak, a żebyś wiedział.
Inny przykład. Did you enjoy the game? Podobała ci się gra czy też mecz? You bet. I czasami mówią też pełnym zdaniem, dodając jeszcze czasownik, tylko, znaczy zastępują czasownik operatorem. To akurat był simple past, czyli you bet I did. Oczywiście, że mi się gra podobała. No i teraz prośba. Could you give me a hand? Dosłownie, czy możesz dać mi rękę, no ale oczywiście, czy możesz mi pomóc. You bet. No jasne, że mogę ci pomóc. No i wersja amerykańska, czyli krótka scenka. Thanks, man, you bet. Czyli dzięki, stary, nie ma za co. Można by to oczywiście ciut wydłużyć. You bet, dude, no problem. Czyli nie ma za co, stary, nie ma problemu. No ale oczywiście jest to język nieformalny, tak jak cały czas mówię, czyli w języku bardziej formalnym, gdybym, nie wiem, dziękował mi szef, z tym, że szef znowu by nie powiedział man do mnie, prawda? No ale w innym kontekście, nie wiem, do jakiejś pani i tak dalej, mówię don't mention it, czyli nie wspominaj, no problem. I jeszcze jeden przykład. Hey, thanks for all your hard work yesterday. You bet. Nie ma za co, a ktoś dziękował za twoją całą ciężką pracę w dniu wczorajszym. No i tradycyjnie teraz przykład od native speakerów. Jesteśmy na tym kanale. Kiedyś już wam linkowałem ten filmik, ale mówiliśmy o innym zwrocie, mianowicie Mister. Kiedy używamy Mister w języku angielskim, link wam wrzucę w opisie i pod koniec. No była tu taka sytuacja dość bulwersująca, że policjant zatrzymał to auto. Nawet nie wiemy za co. Jakieś tam wykroczenie drogowe. No i okazuje się, że za kierownicą siedzi pan sędzia i stawia się ponad prawem. Zobaczcie. No i tu pan sędzia wychodzi zdenerwowany. What do you think you're doing pulling me over? Co ty sobie wyobrażasz, że robisz, zatrzymując mnie? Pull over to jest zatrzymać.
Hold my horn.
Za to, że zatrąbiłem.
Sir, go back into your car. I'll be with you in a
No i policjant mu odpowiada, sir, proszę pana, go back into your car, I'll be with you in a second. Czyli proszę wrócić do samochodu, zaraz z panem będę.
second. You better check the registration on this plate soon,
No i na to pan sędzia, you, oczywiście to powinno być you'd better, ale w języku codziennym omijają would. You'd better check the registration on this plate soon, mister. Czyli lepiej sprawdź sobie rejestrację, kim jestem.
mister.
No i pan policjant teraz sprawdza auto. Rzeczywiście auto należy do sędziego. No i za chwilę,
Have a good day, Judge. You bet.
oczywiście bez jakichkolwiek konsekwencji, po prostu życzy mu miłego dnia. Have a good day, judge. No i sędzia, you bet. Żebyś wiedział. Żebyś wiedział, jasne. Czyli żebyś wiedział, że będę miał miły dzień. Mówi to w sposób bardzo sarkastyczny. No i teraz przykład na ten drugi kontekst, czyli jako odpowiedź na dziękuję, nie ma za co. Jesteśmy, słuchajcie, w studiu telewizyjnym, no można by się spodziewać języka dość formalnego. A pan Amerykanin nie ma z tym problemu, żeby nawet w telewizji użyć tego zwrotu. Jesteśmy na tym kanale. No i popatrzcie, jak pan tutaj prowadzący przywita drugiego pana, senatora.
Senator Jim Dotzenrod from Wyndmere, he's a Democrat. Senator, thank you for being here.
Tak, czyli najpierw wita. Senator, thank you for being here. Dziękuję, że tutaj jesteś z nami. I pan senator.
You bet, Dave. Glad to be here.
Well, you bet. Nie ma za co, Dave. Glad to be here. Miło tutaj być z tobą. Jeszcze raz.
Senator Jim Dotzenrod from Wyndmere, he's a Democrat. Senator, thank you for being here.
Well, you bet, Dave. Glad to be here. Thank you.
Well, you're in
Dzięki. Trzymajcie się.